Cześć! Chciałbym Ci zaproponować dzisiaj coś nietypowego. Chciałbym, żebyś został prostakiem. Jak to zabrzmiało? Kiepsko, co? Dobra, a konkretnie chcę, żebyś zaczął pisać prostacki kod. Prostacki. Taki zwykły, zwykły prostacki kod. Dlaczego prostacki kod? Co takiego fajnego jest w prostackim kodzie? W prostackim kodzie jest fajne to, że nie jest skomplikowany. Jest prosty. Po prostu prosty. Bo zauważyłem, że bardzo, bardzo, bardzo wiele osób, nie tylko początkujących, ale również tych zaawansowanych programistów uwielbia i kocha pisać kod zakręcony, skomplikowany i nie wiadomo po co w ogóle. Więc jakie są zalety prostackiego kodu? Jak w ogóle dojść do prostackiego kodu? To jest bardzo proste. To jest ekstremalnie proste. Staraj się każdy problem rozwiązać w najprostszy możliwy sposób. Najprostszy. Nie szukaj skomplikowanych rozwiązań, tylko szukaj rozwiązań tych najprostszych. Jeśli masz jakieś duże zadanie do rozwiązania, podziel je na małe kawałki i znajdź najprostsze możliwe rozwiązanie dla każdego z takich podzadań. Dla każdego z tych podzadań najprostsze rozwiązanie i w efekcie uzyskasz całościowe rozwiązanie najprostsze z możliwych. I co, że co ja sobie coś wymyśliłem i w sumie nikt tak nie robi i po co ja w ogóle, przecież wiadomo, że trzeba tworzyć, nie wiem, dziesięć zagnieżdżeń klas, trzeba robić pięćdziesiąt siedem milionów interfejsów i w ogóle trzeba kombinować jak koń pod górkę, żeby coś zrobić i zakodować, bo inaczej to nie będzie się można pod tym podpisać, że to zrobiłem ja, doktor habilitowany. No sorry, sorry, ale no właśnie tak by to wyglądało. I możesz mi nie wierzyć, że tak to powinno wyglądać, ale popatrz na to na przykład z punktu widzenia Test Driven Development, o którym tutaj będzie link. Ola Kunysz zupełnie niedawno opowiadała na tym blogu. Jak to się robi? Masz zadanie, masz jakiś temat, problem do rozwiązania i zaczynasz od stworzenia testów. W momencie jak tworzysz testy, to musisz je podzielić na małe kawałki logiczne. Nie da się zrobić jednego dużego testu. Znaczy, oczywiście da się, ale, ale to, to trochę niezgodne z regułami, z regułami sztuki jest, więc robisz te testy, dzielisz to zadanie na jakieś mniejsze logiczne kawałki. Czyli dokładnie to, o czym, o czym przed chwileczką mówiłem. Duże zadanie podzielić na małe kawałki. I następne, co masz zrobić, to masz przygotować najprostsze możliwe rozwiązania danego problemu. Najprostsze możliwe, tylko tak, żeby te testy się zazieleniły. Tylko po to, po nic więcej, żeby testy się zazieleniły, czyli żeby rozwiązać problem, ok? To jest najprostsze możliwe rozwiązanie. I teraz, jak już masz to najprostsze możliwe rozwiązanie, możesz punkt po punkcie posprawdzać, czy to rozwiązanie jest eleganckie, czy ono jest zgodne z regułami sztuki, czy coś ci w nim nie bruździ. Jeśli tak jest, to wtedy, wtedy zabierz się za refaktoryzację, ale też nie przesadzaj.
Weź pod uwagę, że to nadal ma być proste. Postaraj się zakodować gdzieś tam w głowie, że zawsze używasz najprostszych możliwych rozwiązań. Dobra? Przy czym copy-paste to nie jest najprostsze możliwe rozwiązanie. To nie jest dobre rozwiązanie. Nigdy. <laughs> Nigdy, więc okej. Umówmy się, że, że nie to mam na myśli. Myślę, że rozumiesz, o czym, o czym mówię. I jest jeszcze jedna reguła, którą zna każdy programista. Świetnie zna po wypiciu kilku piw, rzuceniem na wszelkie możliwe sposoby, jak omawia kod swoich kolegów, że on jest za skomplikowany, że to, że tamto. A przecież trzeba było użyć kissa, kissa, keep it simple stupid. Każdy programista zna tą regułę, a praktycznie żaden się do niej nie stosuje. No dobra, przesadziłem, może nie żaden, ale, ale gru-, duża grupa programistów się nie stosuje do tej zasady. Prawda jest też taka, że im starszy i bardziej doświadczony programista, tym częściej rozumie ideę tej, tego stwierdzenia, rozumie ideę kissa i go używa. A im młodszy programista, tym ma to bardziej gdzieś i chce się wykazać. Chce się wykazać, że on potrafi, potrafi użyć tej metodologii, potrafi użyć tej metodologii, potrafi użyć jednego wzorca, drugiego wzorca, trzeciego wzorca, czwartego wzorca. Nieważne, że nikt nie rozumie jego kodu, że on sam po pewnym czasie nie wie, o co w tym wszystkim chodziło, ale jest, jest pięćdziesiąt tysięcy linii kodu tam, gdzie wystarczyłoby sto. Więc jeszcze raz, pisz prostacki kod. Co ci to da, że będziesz pisał prostacki kod? Już ci mówię. Po pierwsze, pokochasz swój prostacki kod w przyszłości. Jeśli będziesz usiłował coś zmienić w swoim kodzie, coś sprawdzić, to zobaczysz, jak łatwo ci wejść w prosty kod. Po prostu łatwo, nie trzeba kombinować, nie trzeba cudować. Przeczytasz kilka, kilkanaście linijek, przeczytasz jedną funkcję, drugą, trzecią i już wiesz, o co w tym wszystkim chodziło. E, pokochają cię twoi klienci. Pokochają cię twoi klienci, ponieważ jeśli okaże się, że w twoim kodzie jest jakiś błąd, to znalezienie błędu w prostym kodzie jest proste. Zdecydowanie bardziej proste niż w jakimś bardzo skomplikowanym rozwiązaniu. Pokochają cię testerzy. Jeśli macie zewnętrznych testerów, którzy zajmują się tworzeniem testów do waszej aplikacji, to pokochają cię twoi testerzy, bo oni lubią testować prosty kod. Po prostu lubią testować prosty kod, bo prosty kod się łatwo, łatwo testuje. I ostatecznie pokochają cię osoby, które będą po tobie rozwijały ten kod. Bo jeśli okaże się, że trzeba coś zmienić, że trzeba coś zrefaktoryzować, trzeba coś dodać, to twój kod będzie cudowny, bo będzie go łatwo przerobić, łatwo zmienić, łatwo zrefaktoryzować. Widzisz, wystarczyło napisać kawałek prostego kodu, ile plusów. Wszyscy są szczęśliwi, wszyscy są zadowoleni i ty też jesteś zadowolony i szczęśliwy, bo na napisanie prostego kodu trzeba dużo, dużo, dużo mniej czasu niż na tworzenie różnych dziwnych, skomplikowanych dziwolągów, skomplikowanych rozwiązań.
Już pomijając fakt, że potem to trzeba wszystko potestować, a nie daj Boże, trzeba by to było kiedyś zrefaktoryzować, to jest sto razy więcej roboty. Więc jeszcze raz. Bądź prostakiem, pisz prostacki kod. Wszyscy cię za to, za to pokochają. Dziękuję pięknie i zapraszam cię serdecznie na kolejny odcinek vloga. Pa, pa!